Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia cad cam kropka p l i w tym filmie powiem Ci o kolejnej podstawowej operacji w Plasticity i jest to wyciągnięcie wycięcia. W poprzednim filmie pokazywałem, jak działa operacja wyciągnięcie. Jest to podstawowa operacja tworzenia brył trzy D w systemach cad trzy D, gdzie na podstawie szkicu dwa D tworzymy bryłę trzy D. I ta operacja działa również w taki sposób, że na podstawie szkicu dwa D możemy usunąć materiał z bryły. I aby to zrobić, zaznaczamy obszar, na podstawie którego chcemy wykonać tę operację i aktywuje się tutaj operacja Extrude i jak dodamy wyciągnięcie, to zostanie utworzony kolejny fragment bryły, ale jak dodamy wyciągnięcie do dołu, czyli do wnętrza bryły, to w tym przypadku również zostanie utworzony kolejny fragment bryły. Kliknę teraz OK i zwróć uwagę, co tu się stało. Wyłączę widoczność tego prostopadłościanu i został tutaj utworzony taki krążek. Wcisnę kontrol Z, aby usunąć tę bryłę. Wrócimy do momentu, w którym mamy płaską geometrię i teraz na podstawie czegoś takiego możemy usunąć materiał z tej bryły. Tutaj dodajemy wyciągnięcie na wartość ujemną. Jeżeli chcę to określić precyzyjnie, to mogę wprowadzić konkretną wartość. Wciskam klawisz D i wpisuję na przykład minus pięć i wciskam Enter, żeby to zaakceptować. I zanim zaakceptuję tę operację, to wciskam klawisz W na klawiaturze, aby zastosować usunięcie materiału. Wciskam W, następnie wskazujemy bryłę, od której chcemy usunąć to wyciągnięcie i klikamy OK i zostało utworzone coś takiego, że na podstawie tego wyciągnięcia został usunięty materiał z tej bryły. Tutaj wyłączę widoczność tej płaskiej geometrii i mamy utworzone coś takiego. OK, wcisnę kontrol Z, tak żeby wrócić do tego momentu. Jeżeli chodzi o tę operację, to w tym przypadku również możemy zaznaczyć kilka obszarów. Robimy to ze wciśniętym klawiszem Shift i na podstawie wskazanych obszarów możemy zastosować tę operację. Wciskam klawisz D, wpisuję minus siedem, Enter, wciskam klawisz W, wskazuję bryłę, od której będę usuwał ten materiał i klikam OK. I mamy wykonane coś takiego. Ponownie cofnę się do momentu, w którym mamy płaskie geometrie i teraz dodam tutaj wyciągnięcie w taki sposób, aby utworzyć bryły. Czyli dodaję wyciągnięcie, wpisuję D minus siedem, Enter i Enter, żeby to zatwierdzić.
I mamy dwie takie bryły. Wyłączę widoczność płaskich geometrii i jak mamy coś takiego, a chcemy utworzyć kieszenie w bryle, to nie musimy tego robić na etapie wyciągnięcia, możemy to zrobić również na tym etapie. Możemy to zrobić w taki sposób, że od bryły prostopadłościanu odejmiemy te dwie bryły. I aby to zrobić, zaznaczamy na początku bryłę, od której będziemy odejmowali te bryły. Następnie z klawiszem Shift wskazujemy te bryły. Możesz to zrobić w liście elementów. Tutaj robimy to z klawiszem Control. Zaznaczam te dwie bryły i aktywujemy operację Boolean, czyli operację, w której możemy odejmować bryły. Jest to ta operacja. Możemy kliknąć tę ikonkę lub możemy wcisnąć klawisz Q na klawiaturze. I tutaj domyślnie wybrana jest operacja Difference, czyli odejmowanie jednej bryły od drugiej i klikamy OK, żeby to zatwierdzić. I w ten sposób utworzyliśmy to samo co poprzednio, czyli po prostu usunęliśmy fragment materiału z tej większej bryły. Jeżeli chodzi o usuwanie materiału, to działa to po prostu tak, że mamy płaską geometrię. Możemy utworzyć płaską geometrię na dowolnej ściance modelu. Zaznaczam tę ściankę i wciskam spację, aby ustawić się w widoku prostopadłym do tej ścianki i aby na podstawie tej ścianki utworzyć tymczasową płaszczyznę konstrukcyjną. Tutaj utworzymy jakąś geometrię, zamykam tę płaszczyznę i na podstawie tej geometrii możemy zrobić coś takiego. Przeciągam tutaj ten szkic przez całą bryłę, wybieram opcję Difference, czyli wciskam klawisz W na klawiaturze, wskazuję tę bryłę jako bryła, z której będę usuwał ten materiał i klikam OK. Wyłączę widoczność płaskiej geometrii i w taki sposób właśnie działa wyciągnięcie wycięcia w Plasticity. Jest to prosta operacja, ale obok wyciągnięcia jest równie często wykorzystywana podczas tworzenia modeli trzy D. I na tym zakończymy. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.